Juju, siema mordeczki, słuchajcie. Dzisiaj też ważna rada. Nigdy, ale to nigdy nie dyskutujcie z kobietami. Bo to jest od początku przegrana walka, nie da rady kobietę przegadać, coś jej udowodnić na argumenty, coś sobie wyjaśnić, nie. Jak zaczniecie ją gasić argumentami, ona zacznie krzyczeć, mówić nie krzycz na mnie, sprowadzać to w inne płaszczyzny, to nie ma sensu. Kiedyś jeden raz nie wytrzymałem, chciałem postawić na miejsce koleżankę i <clears throat> pożałowałem, że w ogóle jej odpowiedziałem, bo to był pierwszy i ostatni raz i zrozumiałem, że nigdy już więcej nie będę dyskutować, kurwa, wstawać i kurwa jakby pójść na prowokację kobiety, tak? Bo kobiety nas prowokują specjalnie, wyprowadzają z równowagi, żeby zobaczyć, czy kontrolują nas. Dlatego najlepsza reakcja to już cicho, spokojnie powiedzieć, na mnie to nie robi żadnego wrażenia, ja tak mówię zawsze. Mówię, nie drzyj mordy, tam nie krzycz, uspokój się, na mnie to nie robi żadnego wrażenia. Odwracacie się i idziecie sobie. To jest najgorsze, co może być dla nich. A kurwa walczyć, dyskutować, krzyczeć z nią i tak dalej, kurwa, to nie ma absolutnie sensu. Także pamiętajcie, nigdy nie wstawajcie, nigdy nie dyskutujcie, nie ten, bo to od początku przegrana walka. Pozdro.